Dzień dobry, Adrian Mielnik, TVN24. Cześć Kamil, dzień dobry panie trenerze, dzień dobry. Chciałem dopytać Kamil w takim razie, jakie to wrażenie właśnie wrócić ponownie, drugi finał z rzędu przed tobą, przed Pogonią Szczecin. Tutaj trzymamy w dłoni taką bardzo ładną gazetę Razem po Puchar, no i tutaj jest właśnie niedokończony biznes sportowców, to historia na film, także czego ty oczekujesz przed jutrzejszym tutaj finałem Pucharu Polski, jakie jest nastawienie właśnie drużyny Pogoni Szczecin? Dziękuję.
<clears throat> Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie. To jest to na pewno piękna historia wrócić tutaj z Pogonią Szczecin na Stadion Narodowy na finał. To jest takie słowo, które trener na początku tej przygody w Pucharze Polski powiedział, że mamy biznes niedokończony. No i tak jest. Mamy jutro wielki finał, wielkie święto. Mówię, ja jako kapitan jestem dumny, że przyjeżdżam drugi rok z rzędu z drużyną na wielki finał i mam nadzieję, że tym razem puchar pojedzie do Szczecina.
Dziękuję. Do kogo wędrujemy z mikrofonem? Proszę bardzo, Przemysław. Po prawej stronie, od mojej strony po prawej stronie.
Dzień dobry, mam pytanie. Dzień dobry, mam pytanie do pana trenera. Przemysław Chlebicki, TVP Sport. Był pan w sztabie trenera Gustafssona również w zeszłym sezonie, kiedy Pogoń Szczecin feralnie przegrała finał Pucharu Polski. Chciałbym o to pana zapytać, czy chciał pan się ustrzec jakichś konkretnych błędów, które Pogoń popełniła wtedy?
Dzień dobry. Jedna rzecz, no, tamten mecz rok temu my uznaliśmy, że to nie był koniec, tylko że to był początek czegoś nowego i tak w zasadzie już następnego dnia my rozpoczęliśmy przygotowania do tego momentu, w którym jesteśmy dzisiaj. Dlatego oczywiście my błędów się nie ustrzegliśmy, ale ja uważam, że my jesteśmy zupełnie inną drużyną w tym roku. Ta droga, na której my byliśmy, taka dość kręta, o której my często mówimy, myślę, że ona tą drużynę uformowała i ta drużyna jest po prostu zdecydowanie bardziej scalona i zdecydowanie mocniejsza. Jako przykład dam wam ostatni mecz w Niepołomicach, bo myślę, że niewiele zespołów potrafiłoby odwrócić mecz tak, jak my odwróciliśmy. Dlatego ten nasz mental w tym roku jest zdecydowanie mocniejszy i ten mecz, o którym mówimy, ten rok temu, no to on był takim początkiem budowy tego zespołu i ten zespół tak się scalił, tak się zbudował i w moim odczuciu jest bardzo mocny. Dlatego na ten moment każdemu jest z nami trudno grać, a my tamten mecz zamknęliśmy dawno i tak to, co Kamil powiedział, weszliśmy na taką nową ścieżkę i mówiliśmy o tym niedokończonym biznesie, który mamy. No i rok od tamtego momentu jesteśmy tutaj ponownie, co samo w sobie już jest dużym wydarzeniem, bo wiem, że w historii kilka zespołów rok po roku awansowało do finału, ale biorąc pod uwagę nasz stan i to, przez co my przechodziliśmy, to ja uważam, że sama nasza obecność tutaj to jest bardzo dużo i ja jestem dumny i wdzięczny, że ja jako trener mogę tutaj siedzieć obok tak wspaniałych zawodników, mogę siedzieć przed wami na Stadionie Narodowym. To jest coś wspaniałego, fenomenalnego, ale dla nas to nie koniec, bo tym naszym pięknym miejscem jest nie sam pobyt tutaj, tylko zwycięstwo w finale.
Poproszę kolejne pytanie, proszę bardzo.
Dzień dobry panowie, Krzysztof Lech, TVP Info. Ja mam pytanie o tą stronę mentalną. Pytałem o to również trenera i piłkarzy Legii. To jest bardzo ważne spotkanie, nie tylko dlatego, że zwycięzca zdobywa Puchar Polski, ale dla was, jak i dla Legii, to jest może przepustka do europejskich pucharów w przyszłym roku, właśnie jedyna. Jak w takim razie mentalnie jesteście przygotowani i jak spodziewacie się, ten mecz jutro będzie wyglądał? Bardziej otwarty, dużo bramek, czy raczej bardziej zachowawczy, jednak spokojniejszy? Poprosiłbym po kolei po prostu wszystkich o odpowiedź.
Kamil, może od ciebie zaczniemy.
No na pewno jest to duże wydarzenie, ten finał. Wiadomo, tu się gra o zwycięstwo, o puchar, ale to jak i dla Pogoni, dla Legii może być przepustka do europejskich pucharów, ale my na to tak nie patrzymy. My patrzymy na to, co się teraz dzieje, co się jutro wydarzy i zrobimy wszystko, żeby być dobrze, żeby dobrze w ten mecz wejść, żeby dobrze ten mecz rozegrać i żeby po prostu wygrać. A jaką nagrodę za to dostaniemy oprócz pucharu, to są oczywiście europejskie puchary. Oczywiście to też jest nasze marzenie, grać w europejskich pucharach jako drużyny Pogoni Szczecin, ale tak jak powiedziałem, najpierw trzeba ten mecz wygrać, a później będziemy patrzeć w przyszłość, co dalej.
Kulu, maybe your comment, please.
Yes, hello everybody, from my side also. I want to say that everybody in Pogoń understand what game is that. We've been here last year. We didn't make it, and from the first game of the season of the cup, we had a goal, not only to come here, but to make what we didn't make last year. Of course, it's a big, big thing, and will be big thing about the club, about ourselves, and this that we have to do it is to concentrate our best level to make a good game.
Oczywiście wszyscy w klubie, wszyscy w szatni wiemy, jakiej rangi to jest mecz i po tym wydarzeniu, które było no, rok temu, jeszcze bardziej wiemy. Wiemy, jak mocno musimy dać z siebie wszystko właśnie dzięki tym doświadczeniom z tamtego roku i w zasadzie to zamierzamy zrobić.
I Robert, ciebie też poprosimy o odpowiedź.
Wie pan co, no my znamy konsekwencje zwycięstwa w finale i wiemy, z czym się to wiąże, ale my od początku mówimy o małych krokach i skupiamy się tak naprawdę na tym, co przed nami, a przed nami jest finał i my, nasz cały fokus dzisiaj, jutro jest na tym zadaniu. My koncentrujemy się właśnie na tych małych krokach, bo one nas tutaj doprowadziły. Nie myślimy o czymś większym. Zobaczymy, co będzie później, a na razie nasz cały fokus jest tylko tu i teraz. Spotykają się dwa zespoły, które są w dobrej dyspozycji. No bo Legia ostatnio gra bardzo dobrze, zwycięstwo z Chelsea w Anglii, fenomenalny wynik, no ale my też pokazujemy, że trzeba się z nami liczyć. No jak spojrzymy w tabelę za ten rok, no to jesteśmy do góry. Dlatego ciekawe, ciekawe widowisko. No, każdy zna naszą historię i pewnie wiecie, jak długo czekamy na trofeum w Szczecinie. Z drugiej strony Legia to najbardziej tytułowany klub, także no, szykuje się fajne widowisko i mam nadzieję, że takiego wszyscy doświadczymy, bo to jest święto polskiej piłki. Ja jestem dumny, że możemy w nim po raz drugi uczestniczyć i dalej konsekwentnie będziemy robić wszystko. Ja jako trener też zrobię wszystko, żebyśmy to my jutro zwyciężyli.
To poproszę na dół do pierwszego rzędu z mikrofonem. Dawid, proszę.
Dawid Zieliński, Skazani na Pogoń. Dzień dobry panowie. Pytanie do trenera. Trenerze, trochę zaczniemy tak, jakbyśmy byli w domu, czyli pierwsze pytanie, które przeważnie zadajemy na przedmeczowych konferencjach prasowych. Jak wygląda sytuacja kadrowa i przede wszystkim, <clears throat> przepraszam, biorę na siebie odpowiedzialność, bo cały Szczecin pyta, czy Rafał Kurzawa i Adrian Przyborek są brani pod uwagę na jutrzejsze spotkanie.
No tego pytania mi brakowało, teraz czuję się w końcu jak w domu. No sytuacja jest dobra. Nie ma z nami Mariusza Malca, który ma uraz, wiecie to o tym dobrze. I on jest z nami fizycznie, ale nie wystąpi w jutrzejszym meczu. Pozostali zawodnicy są zdrowi i gotowi do gry.
Dziękuję.
I poprosimy na drugą flankę. Proszę bardzo. Tutaj do Dominika, tak.
Dziękuję. Dzień dobry, Dominik Piechota, Kanał Sportowy. Pogoń niewątpliwie rozgrywa sezon wielki i wyciska mimo tych wszystkich trudności bardzo wiele, ale też zawsze wokół klubu będzie jednak wracał ten taki slogan tej pustej gabloty i tego, żeby ją w końcu uzupełnić. I chciałem tylko zapytać z ciekawości zarówno trenera, jak i kapitana, czy w takich rozmowach przedmeczowych, przygotowaniu wy w ogóle jakby rozmawiacie o tym, jakby korzystacie też jakby z tego hasła jako formy motywacji, czy to jest jakby taki temat, którego raczej unikacie?
Powiem tak, <clears throat> że mamy na to wpływ. Jutro mamy na to wpływ, żeby wreszcie te trofeum dla Szczecina zdobyć i tutaj wszyscy o tym marzymy, wszyscy będziemy na to ciężko jutro pracować, ale też nie możemy na siebie cały czas narzucać takiej presji, że to jest ten dzień i to jest ostatni dzień, tak jakby kolejnych dni nie było związanych z meczami, ze zdobyciem pucharu, ale mamy, tak jak powiedziałem, mamy na to wpływ, mamy kolejną szansę przejść do tej historii i to jest najpiękniejsze, że po roku czasu wracamy tutaj na Stadion Narodowy. Tak jak trener powiedział, my musimy też jako Szczecin, jako kibice, jako wszyscy być dumni, że tu jesteśmy. To nie jest tak, że każda drużyna może tutaj sobie grać co tydzień czy co miesiąc, tak? Bardzo ciężko na to pracowaliśmy, żeby po roku czasu tutaj wrócić i zagrać wielki mecz z wielką drużyną, jaką jest oczywiście Legia. Nie mogę się doczekać tego spotkania, bo ta atmosfera na pewno będzie fantastyczna. Kibice z obydwu stron na pewno zrobią wszystko, żeby te święto było na najwyższym poziomie i my piłkarze musimy to samo zrobić na boisku i mam nadzieję, że to my po meczu będziemy się po prostu cieszyć.
Robert?
Odnośnie tego, czy rozmawiamy o tym, nie rozmawiamy, no to bardziej w naszą stronę są kierowane te słowa. Każda seria się kiedyś kończy i Pogoń wygra trofeum. Ja mam nadzieję, że jutro my zrobimy wszystko, żeby tak było i my przygotowujemy się maksymalnie, jak tylko potrafimy do tego jutrzejszego meczu, ale ja wiem, że faworytem, oglądałem też konferencję wcześniejszą trenera Gonzalo i piłkarzy Legii i mówiliście sami o tym, że faworytem tego spotkania jest Legia, że bukmacherzy stawiają na Legię, że to Legia ma więcej trofeów i to jest wszystko prawda, ale jutro ten mecz będzie podobny do każdego innego meczu piłkarskiego, bo spotkają się dwa dobre zespoły na boisku. Oczywiście otoczka tego meczu będzie fantastyczna, będzie gorący doping, ale zadecydują momenty na boisku i ja mocno wierzę, że w tych momentach będziemy nieźli, będziemy na nie przygotowani i będziemy odpowiednio na nie reagowali, bo to jest klucz do zwycięstwa w meczu. My możemy tutaj sobie dużo opowiadać o historii, o tym, jak długo nie wygraliśmy, ale jutro mamy szansę i mamy wiarę i mamy taki mocny mental i jesteśmy do tego meczu przygotowani. Oczywiście w sporcie nigdy nie ma gwarancji i żaden trener na świecie nie da gwarancji, że jutrzejszy mecz wygra. Po meczu każdy o tym wie, to pewnie każdy z was będzie wiedział i powie, że wiedział, jak ten mecz będzie wyglądał, ale tak nie jest. My dzisiaj skupiamy się maksymalnie na tym małym kroku i na tym, na co mamy wpływ. A tym jest nasze przygotowanie do meczu, czyli te ostatnie godziny dzisiaj i jutro i sam mecz. I chcemy do tego być maksymalnie, maksymalnie skoncentrowani, maksymalnie przygotowani i być gotowi na momenty w meczu, bo no, z Legią graliśmy już w tym sezonie, znamy się doskonale i w obu tych spotkaniach były Były właśnie te momenty, kiedy to jeden zespół dominował, bądź drugi. I na przykład w ostatnim meczu my doskonale przetrwaliśmy początkowy napór Legii, by w drugiej połowie przyjąć w moim odczuciu kontrolę nad tym meczu, czyli w takim jednym meczu mieliśmy dwa spotkania. I jutro może być podobnie, dlatego zespół, który będzie reagował lepiej w tych momentach i te momenty lepiej rozczytywał, według mnie będzie miał większe szanse na zwycięstwo.
Widzę kolejkę na przynajmniej 4 pytania, także można śmiało opuścić rękę. Ja pamiętam, poprosimy kolegę, który ma już mikrofon. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Kacper Chojnacki. Ja mam po jednym pytaniu do pana Kamila i pana trenera. To zacznę może od pytania do pana Kamila, ponieważ w poprzednim sezonie, jak pewnie wszyscy pamiętają, mierzyliście się z Wisłą Kraków, z drużyną z pierwszej ligi, z którą przed tym finałem w minionej kampanii nie mieliście okazji się jeszcze spotkać, a jednak teraz spotkanie z Legią Warszawa, które będzie już trzecim w tym sezonie właśnie między Legią a Pogonią. Jaki to ma wpływ z perspektywy piłkarza na przygotowania do meczu, bo z perspektywy analityków na pewno ułatwia im to robotę, ale jak to wygląda z perspektywy zawodnika, że jednak z tą drużyną mieliście się okazję już zmierzyć?
No na pewno, wydaje mi się, że tamten finał przegraliśmy w głowach już przed meczem, bo byliśmy takim faworytem do wygrania tego pierwszego trofeum, że nikt w Szczecinie sobie nie wyobrażał, że nie wygramy i ja tak myślałem, kibice pewnie 99% urodzonych w Szczecinie tak myślało, więc dzisiaj gramy, jutro gramy z Legią, z którą znamy bardzo dobrze, rywalizujemy z nimi na co dzień w Ekstraklasie. I to na pewno będzie już inne spotkanie. My na pewno jesteśmy o ten rok doświadczeni jako zespół, jako klub i wiemy, że w finale zazwyczaj nie ma faworyta, to trzeba wyjść po prostu i wygrać mecz. W tym danym meczu w finale nie jest najważniejsza ładna gra, tylko zwycięstwo i to jest najważniejsze dla nas, dla drużyny. I tak jak powiedziałem, no, spotykają się jutro dwa naprawdę bardzo dobre zespoły, które grają na wysokim poziomie, mają bardzo dobrych zawodników ofensywnych i to mówię, no mam nadzieję, że wszystko się tak potoczy, że spotkamy się jutro na wywiadach i będę uśmiechnięty z wami rozmawiał.
A do pana trenera chciałbym rozwinąć ten wątek europejskich pucharów, bo nie ma co ukrywać, że ten finał jest pewną formą przepustki do nich, a Pogoń ostatnio zbliżyła się do czołowej trójki w Ekstraklasie. Czy czuje pan taką podpórkę może w kontekście tego całego sezonu, że jednak w Ekstraklasie nadal da się zająć to trzecie miejsce, w przypadku oczywiście ewentualnej porażki?
Trochę odpowiedziałem chyba na to pytanie wcześniej. No, my skupiamy się na małych krokach i temat Ekstraklasy trochę odłożyliśmy, no, bo jesteśmy w finale, jesteśmy tu i teraz i to, o czym mój kapitan mówi, no, skupiamy się na tym, na co mamy wpływ. Na ten moment mamy wpływ na nasze przygotowanie jutrzejszy mecz i trochę monotematycznie, ale muszę tak odpowiedzieć, bo taka jest nasza filozofia. My myślimy tylko i wyłącznie o tym, co się jutro wydarzy. Po meczu rozpoczniemy myślenie o tym, co w Ekstraklasie. Dlatego dzisiaj chciałbym, żebyśmy rozmawiali tylko o meczu finałowym.
To poproszę z mikrofonem do Dawida, trochę wyżej, dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, Dawid Dobrasz, portal Meczyki. Gratuluję przede wszystkim awansu do finału, bo to jest duża sprawa mimo wszystko dwa razy z rzędu. I chciałbym zapytać, jak to jest przystępować inaczej? Czy to jest najlepszy moment, żeby przystąpić do takiego meczu i do KUL-u, czy jak się przystępuje do tego meczu po najlepszym meczu w karierze, do najważniejszego meczu dla swojego klubu i o plan na mecz, bo ja mam wrażenie, że w tym meczu strach będzie dominował. U jednej, u drugiej drużyny. Nie chęć wygrania, tylko strach przed porażką. Jakby się pan do tego odniósł? Dziękuję bardzo.
To tylko...
To zacznijmy od trenera. Tak, zacznijmy od trenera.
Czy to jest najlepszy moment do grania tego meczu? Dla Pogoni? Myślę, że szczerze nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie, bo no okej. Pewnie tak, pewnie jesteśmy w dobrym miejscu i no tam, jeśli spojrzymy na taki trochę większy obraz, nie tylko na ten jeden mecz, no to ta nasza forma na wiosnę jest okej. Ta zdobycz punktowa i to, ile goli strzelamy, jak bronimy, no poza ostatnim meczem, gdzie tych goli straciliśmy sporo, no to jesteśmy w dobrym miejscu i w takiej dobrej dyspozycji i no my od początku też mówimy o jeszcze jednej rzeczy, o takiej powtarzalności i kontynuacji tego, co robimy i my jesteśmy mocno tym zainteresowani, żeby takie nasze te mocne, mocne rzeczy uwypuklać i chyba nam całkiem to nieźle wychodzi ostatnio, także ten moment jest dobry, żeby ten mecz rozgrywać. A trochę się odniosę do tego pytania chyba do KUL-u, o tym strachu. Ja tak nie uważam. Widzę właśnie to odwrotnie, bo ja nie widzę strachu, kiedy oglądam Pogoń, ani też nie widzę strachu, kiedy oglądam Legię. Tam jest właśnie bardziej taka proaktywność i chęć działania, i chęć dominowania i grania meczu trochę na własnych zasadach. W tym jesteśmy, według mnie oczywiście, bardzo podobni do Legii i właśnie trochę mówiłem wam wcześniej o tych momentach, to będą właśnie takie kluczowe momenty według mnie i momenty, kiedy można będzie te swoje zasady w meczu narzucać i je uwypuklać. I ja szukam tego, szukam tej powtarzalności naszej i tych dobrych momentów.
Thank you for your question. Of course, if every striker that scores, we have the confidence. Of course, it's important for every striker to score, to have a confidence. But in my opinion, The second part of the season, I feel very good. To be honest, I feel very good because I helped my team, first of all.
Tak, dziękuję za to pytanie i tak, zgadzam się, jak strzela się 4 gole, to czuję się dobrze, ale ja ogólnie uważam, że ta część sezonu, runda wiosenna w moim wykonaniu jest bardzo dobra i wtedy czuję się pewnie cały czas i wiem, że mogę pomagać mojej drużynie i to też daje mi dużą pewność.
But every final is different. Every game for a trophy is different than league games. There has been you have a lot of emotions. Both teams wants to win, of course. And the most important thing for me is not myself tomorrow. I hope even Cojocaru score and not me and take the cup.
No i tak, każdy mecz jest inny, każdy mecz finałowy jest inny i tym bardziej mecz finałowy to coś wyjątkowego, ale to nie chodzi o to, jak ja się czuję pewnie, o innych i mam nadzieję, że to Cojocaru strzeli, a nie ja, a i tak wygramy.
But I hope and I agree with you to be in the same rhythm and in the same way that I made the last part of the games.
I zgodzę się z tym jakby sensem tego pytania, bo mam nadzieję, że jestem dalej w tej samej formie, jak jeszcze kilka meczów wstecz.
But you finished last game as a center back.
Yes. Can be tomorrow.
Can you want Maybe you can start as a center back tomorrow.
It's your decision. It's your decision, yeah. <laughs>
Tak, Kulu kończył ostatni mecz jako środkowy obrońca i jutro też tak może być. Na to też jest gotowy.
Dzięki i poprosimy do pierwszego rzędu. Proszę bardzo, już mikrofon zmierza, dziękuję. Proszę bardzo.
Paweł Kordiasz, Channel Sporty. Panie trenerze, pytanie takie, czy spodziewa pan się wielu własnych kibiców? Jeśli tak, to być może to jest dobra wiadomość, bo wiadomo, doping, wsparcie i tak dalej, ale być może to też jest zła wiadomość, bo no, mocne oczekiwania mogą być, prawda? I znowu tutaj wchodzi mental, prawda?
Ja się zgodzę z tym, co powiedział Kamil. My oczekiwania i taką trochę zbyt dużą pewność mieliśmy rok temu. Teraz nie. My, jak to powiedzieć, żebym nie został źle zrozumiany. Florian Kryger mówił, że w sporcie albo się wygrywa, albo się uczy. Według mnie my rok temu przyjechaliśmy tu po naukę i ja mocno wierzę w to, że my tą lekcję odrobiliśmy I ja nie będę czuł presji, myślę, że zawodnicy też nie, ale duże wsparcie ze strony naszych kibiców, bo nasi kibice od początku sezonu, a tak najmocniej od zimy, są z nami w każdym momencie. W tych trudnych momentach, które my przechodziliśmy jako drużyna. I nasi kibice się nigdy, nigdy od nas nie odwrócili. Byli cały czas z nami. Ten finał też jest dla nich. Dla nich to jest święto. Nasi kibice są bardzo świadomi i ja jestem zadowolony, jak oni odczytują właśnie te momenty w meczach i kiedy czują ten moment, że drużynie trzeba pomóc. I ja jutro i cały zespół będziemy czuć ich wsparcie i pomoc i doping. I ja mam nadzieję, że tak jak dzieje się to w meczach domowych, tak dzieje się to w meczach wyjazdowych, oni będą po prostu z nami. Oni są gotowi. Ja dostaję dzisiaj mnóstwo wiadomości, telefon mi cały czas wibruje. Wiem, że cały Szczecin dzisiaj podróżuje i jutro będziemy mocni też na trybunach. I wierzę w to, że ta pomoc nas jutro poniesie.
Druga część pytania do zawodników. Co chciałbyś przekazać kibicom jako wiadomość na jutro?
To, co chciałbym przekazać, to co trener powiedział. Czujemy kibicom wsparcie od samego początku od tego sezonu. Wiadomo, że był trudny czas po meczu rok temu po finale, ale tak jak to w rodzinie są zawsze tarcia, gdzieś mocniejsze rozmowy i tak do tego wszyscy podeszliśmy, że musimy zrobić wszystko, żeby w tym roku się wspólnie cieszyć i wiemy, że są z nami, będą z nami, będą przyjeżdżać kilkanaście tysięcy tu do Warszawy. W Szczecinie będą kibice oglądać w różnych strefach dla kibiców ten mecz w domach, w restauracjach, w pubach, więc wiemy, że cały Szczecin, województwo zachodniopomorskie na pewno będzie trzymał za nas kciuki i dopingował nas.
Kulu, what about your message to our fans?
I've been 2 years here, and I know from the city, from the days I spent to the city, how important is for our fans a trophy. And this that I will promise is that we will be ready and we will make everything that we can to give them happiness.
Jestem w Szczecinie od 2 lat i wiem, jakie to jest ważne dla kibiców w Szczecinie, jaki to jest ważny dla nich mecz i mogę po prostu obiecać, że zrobimy wszystko, żeby to trofeum w końcu trafiło do Szczecina.
Dziękuję. Zmieniamy flankę i poproszę na samą górę do Artura. Dziękuję.
Dzień dobry panowie, Artur Dyczewski, Radio Szczecin. Jeżeli można, to do każdego z panów mam pytanie. Zacznę od Kamila.
Bo to jest niesamowita historia, niesamowite uczucie, że znowu po roku możemy tutaj dzięki wam być, przeżywać to wspólne wydarzenie. Tak jak my wszyscy też się nie możemy tego meczu doczekać, ale też mam nadzieję, że no ty jako ten najbardziej doświadczony zawodnik masz też w sobie też taki wewnętrzny spokój, że jakiś tam głos w środku podpowiada: Kamil, będzie dobrze, to będzie mój mecz i że uda się to zrobić, o czym marzymy. Czy właśnie masz takie wewnętrzne przeczucie, jakieś głosy podpowiadające, że to będzie ten moment, ta chwila?
No i właśnie znowu muszę wrócić do ostatniego finału, że wtedy przed meczem tylko myślałem, kiedy strzelę bramkę, w którym momencie to będzie, tym bohaterem zostanę. I to też na pewno był mój gdzieś taki mały problem w tamtym meczu i dlatego do tego spotkania jestem naprawdę bardzo dobrze przygotowany pod względem mentalnym, bo to jest dla mnie najważniejsze. Ja wiem, jak potrafię grać w piłkę, wiem, na co stać mnie, całą naszą drużynę, więc tutaj na pewno tylko przygotowanie mentalne dla mnie jest kluczowe do tego spotkania. Wiem, jaka to jest ranga, wiem, jaki to jest mecz, wiem, jaki to jest stadion, wiem, jaka będzie atmosfera, więc spokojnie naprawdę do tego podchodzę. Najważniejsze jest to, żebyśmy jako drużyna jutro pokazali od pierwszej minuty do ostatniej, jak bardzo nam zależy i tak jak powiedziałem, no będę się cały czas powtarzał, no nakręcony jestem tym cały czas i to jest mój cel, cel całej drużyny, czyli wznieść puchar jutro.
Do Eftimisa, jeżeli można. Oczywiście wielkie gratulacje za mecz w Niepołomicach i 4 zdobyte gole. Czy przed przyjazdem tutaj do Warszawy małżonka twoja, która jest w ciąży, poprosiła ciebie: słuchaj Eftimis, ja się nie mogę denerwować i tego zwycięskiego gola nie możesz strzelać w doliczonym czasie gry, tylko trochę szybciej?
Thank you very much, first of all. Yeah, it's true. I'm a little bit stressed about my wife. I told her to don't come to the stadium, but she's crazy, so.
Tak, dziękuję za gratulacje i tak, to prawda, mam pewien problem związany z żoną, bo wręcz powiedziałem jej, żeby może nie przychodziła na stadion, ale ona jest szalona i postanowiła, że będzie.
I hope we can make her proud tomorrow also, because it's a part of us. Also, our family is very important to us.
Myślę, że możemy sprawić, że ona i wszystkie nasze rodziny będą z nas dumne jutro, bo to nasza rodzina to ważna część naszej szatni.
And as I said before, the most important thing is a team, and of course, if we take the trophy, everybody will be happy. So I think my wife will be safe in that.
I najważniejsze będzie jutro wygrać to trofeum, wtedy wszyscy będziemy szczęśliwi, a w tym moja żona.
I Artur, to będzie ostatnie pytanie, proszę bardzo.
I ostatnie pytanie. Tak, do trenera oczywiście. Panie trenerze, czy udało się w tych ostatnich dniach jednocześnie i wyciszyć troszeczkę zespół, te emocje, a jednocześnie zachować koncentrację związaną z finałem?
Wyciszyć, ja nie chcę wyciszać mojego zespołu. My mamy crazy team i <laughs> widzieliście ostatni mecz w Niepołomicach i byłbym w błędzie i gdybym chciał to wyciszyć. Futbol to emocje i te emocje w moim zespole są, a nie boję się o koncentrację. Słyszę, co mówi Kamil, widzę, jak moi zawodnicy trenują, widzę nastawienie. Mieliśmy odprawę w tygodniu o Legii, trochę o nas. My jesteśmy przygotowani. Ta droga, którą my przeszliśmy, ona nas do tego przygotowała. Dlatego ja jutro nie oczekuję nic ekstra od mojego zespołu, nic specjalnego. Ja chcę tylko powtarzalność, chcę to, co robiliśmy do tej pory i chcę, żeby to wczoraj, to jutro było widać. I tak naprawdę my do tego finału byliśmy już gotowi dawno. Tylko jutro musimy po prostu jeszcze raz wyjść na boisko, jeszcze raz pokazać ten crazy team i jeszcze raz zachować spokój w ważnych momentach i pokazać naszą jakość, bo ten cel i ta droga, którą mamy, my ją wszyscy znamy, wiemy, że mamy coś do dokończenia, dlatego ja z dużym spokojem do tego spotkania podchodzę, tak jak i cały mój zespół.
Dziękuję bardzo, to było ostatnie pytanie.